No nie jeden człowiek powiedziałby, po co ci to, wiesz, jesteś dorosłą kobietą, masz dzieci, masz rodzinę, zajmij się domem, a gdzie tu w ogóle, co to, co to w ogóle za pomysł, co ci ten taniec daje, że ty wiesz. Natomiast ja mam pełną zgodę i akceptację i chociaż moi rodzice często tam gdzieś jeszcze pewnie napomkną przy okazji, że, że oni, oni nie do końca to rozumieją. Natomiast mój mąż wie, co to znaczy pasja i, i myślę, że nie ma takiej potrzeby, żeby gdzieś tam czy na ten temat dyskutować, czy, czy były wątpliwości, czy ja w ogóle powinnam w to iść dalej. I, a jestem już tak naprawdę w tej grupie dorosłych tańczącej hip-hop, no chyba piąty rok, nie szósty, chyba piąty sezon. Tak.
Piąty.
Piąty, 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 piąty.
Tak.
Fantastyczne dziewczyny, super trener. Polecam.